Czy przed wyjazdem na stypendium do Francji pan miał jakieś kontakty z SB? Przychodzili do pana?
Nie. Nie. Przed moją Francją nie miałem właściwie żadnych kontaktów. Ani tu lokalnych, ani w Warszawie. Wtedy byłem związany ściśle z Uniwersytetem Warszawskim, z Instytutem Muzykologii.
To kiedy pan pierwszy raz natknął się na służbę bezpieczeństwa już we Francji?
Już we Francji.
Jak to wyglądało?
To wyglądało w ten sposób, że po prostu nawiązałem kontakty ja sam z ambasadą polską i te kontakty dały mi od razu taką jakby ostrzeżenie, że właśnie znalazłem się wśród osób, które się mną zainteresowały.
A jakoś dawali odczuć, zadawali pytania, czegoś żądali?
Nie, nie, nie. W pierwszym okresie nie żądali, przeciwnie. W pierwszym okresie oni byli uprzejmi, proponowali mi nawet wręcz.
Co proponowali?
Na przykład, czy trzeba w czymś pomóc. I ja to wykorzystywałem. Mianowicie oni wiedzieli, że ja jestem stypendystą rządu francuskiego, że to stypendium nie jest bogate, a ja tam mam przeprowadzać badania na temat muzyki francuskiej, że potrzebne są dokumenty. Mianowicie zajmowałem się wtedy Ravelem, Maurycym Ravelem. I poprzez moje takie prywatne kontakty z południem Francji, gdzie właśnie w Ciboure urodził się Ravel, odkryłem dawne przyjaciółki Ravela, które oferowały mi wgląd w korespondencję Ravela. Ja te listy chciałem sobie skserować. Więc powiedziałem tym moim opiekunom czy znajomym, byli to ludzie głównie z konsulatu polskiego w Paryżu. I oni chętnie bardzo kserowali dla mnie gratisowo. To były dość znaczne ilości tych dokumentów, tych listów, prawda, tekstów. I to robiono mi to gratisowo. Ja oczywiście już bardzo byłem zorientowany i wiedziałem, że będę musiał kiedyś gdzieś jakoś za to się zrewanżować, żeby nie powiedzieć po prostu zapłacić.
I co, przyszedł taki moment, kiedy się upomnieli o swoje?
Tak, ale zanim ten moment przyszedł, to upłynęło sporo czasu i zostałem poddany dość takim starannym badaniom. Udawałem oczywiście, że nic nie rozumiem, Na przykład zaproszono mnie pewnego dnia do bardzo ekskluzywnego zakładu, w takiej kawiarni, gdzie był striptease luksusowy, bardzo drogi. Po prostu zdałem sobie sprawę, że oni badają moje skłonności seksualne. A to badanie z ich strony, jak się zorientowałem, wynikało stąd, że ja miałem już wówczas od samego początku bardzo żywe kontakty z Maisons Laffitte, z redakcją kultury. No i oni właśnie chcieli zorientować się, jakie są możliwe te moje kontakty właśnie z Józefem Czapskim, czy z Giedroyciem samym, z którymi miałem właściwie kontakty na bieżąco, zwłaszcza z Józefem Czapskim i z Marynią, z panią Marynią, jego siostrą, która pisała wspaniałą książkę o Mickiewiczu, która mnie zachwyciła i którzy byli, proszę sobie wyobrazić, sąsiadami moich dziadków w Mińszczyźnie, w tym Mińsku, blisko tego Mińska litewskiego. No więc te kontakty się, że tak powiem, odbywały sporadycznie jednak. Zorientowałem się, że kierowca pana ambasadora jest tam szefem, bo to <laughs> prawda.
To on rządził tą grupą SB-ków, tak?
Prawdopodobnie tak. W każdym razie wiem, że pan ambasador się liczył ze zdaniem pana kierowcy swojego, więc to było dla mnie już, prawda, jasne.
Kierowcy.
Aż doszło do takiego momentu, ja to oczywiście skracam państwu w tej chwili, panu, bo to trwało może ponad rok czy dwa. Już dzisiaj trudno mi to dokładnie określić, ale doszło do takiego momentu, kiedy jakby zapytano, czy ja bym był skłonny podjąć współpracę.
Takie słowo padło?
Nie, nie padło, tylko chodziło o kontakty. To słowo współpraca nie padło. To ja tak sobie to ujmuję, bo to jest istota sprawy. Aż doszło wreszcie w takim już momencie nabrzmiałym do tego momentu, kiedy zostałem zaproszony na Trocadero w wolnej przestrzeni, gdzie nikt nie podsłuchiwał, gdzie nie było na żadnych, prawda, możliwości podsłuchu, ponieważ oni też byli ostrożni, bo wiedzieli, że i zarówno ja jestem obserwowany przez policję francuską, czego miałem dowód, bo miałem wezwanie i przesłuchał mnie taki tajny oficer wywiadu francuskiego. Zorientowałem się, prawda? I wtedy po jakimś okresie, powiedzmy 2 czy 3 lat, postawiono taką kwestię, że właściwie, ponieważ ja jestem osobą tutaj, prawda, wtajemniczoną w układy paryskie, mam dobre kontakty z Maisons Laffitte, znam państwa Czapskich, kontaktuję się z Giedroyciem, i z emigracją polską liczną wtedy, bo i z Romanem Palestrem poznałem tam i Gombrowicza, i Czesława Miłosza. W ogóle Maisons-Laffitte, jak pan wie zapewne, wtedy było taką oazą polskiej kultury, ale też i polskiej polityki emigracyjnej. I byłem z nimi związany dość ściśle. Ze Zbyszkiem Herbertem, którego wtedy też poznałem, myśmy ciągle jeździli do Lafitów tak zwanych. Także oni wiedzieli doskonale. Myśmy zresztą nie ukrywali, bo Zbyszek też był inwigilowany, podobnie jak ja, ale myśmy poza tym między sobą się porozumiewali i w pewnym sensie nie musieliśmy ustalać czegokolwiek, tylko
No właśnie, to jakie było ustalenie, jaka była pańska odpowiedź?
moja odpowiedź na tym Trocadero była zdecydowana, że ja, proszę panów, zajmuję się sprawami sztuki, prawda, otrzymałem stypendium z rządu, muszę być lojalny wobec kraju, tego i wobec Polski i naprawdę mnie taka współpraca w żaden sposób nie interesuje, ani kontakty w tym, że jestem oczywiście wdzięczny za te liczne pomoce, które uzyskałem w konsulacie. Jestem gotów jakoś zrewanżować, odpracować. Powiedzieli, że to nie jest potrzebne i tak dalej.
A Lafitów pan poinformował o tej rozmowie?
Tak.
Jaka była ich reakcja?
No była reakcja bardzo taka, zaniepokojeni byli. Ale z Giedroyciem odbywałem długie rozmowy polityczne, bardzo takie głębokie. I on oczywiście, jemu to wszystko opowiadałem. Józef Czapski tak samo wiedział o tym. Józef Czapski, który miał przecież doświadczenia sowieckie okrutne, więc on to wszystko wiedział. No ale oni też mnie znali, ponieważ byliśmy w jakiś sposób no, patriotycznie połączeni. Mianowicie i też jeszcze z czasów kresowych. Mianowicie dobra ziemskie Czapskich sąsiadowały obok dworku mojego dziadka Sajkowskiego. I tak dalej, i tak dalej. I moja matka znała Józia Czapskiego. Pewnego dnia w roku 1900 którymś, zdaje się siódmym czy którymś, oboje przystępowali do pierwszej komunii świętej. Tam właśnie, koło Przyluk, koło Zalesia, tam była taka enklawa polskich ziemian.
A mimo to, że Lafitowie znali ten epizod, że SB się do pana dobierała, czy też kontrwywiad, czy wywiad, to jednak zaryzykowali i dawali panu do przewiezienia korespondencję, prawda?
Tak, tak, no więc najlepszy dowód, że mieli do mnie całkowite zaufanie.
I kiedy w pewnym momencie nawiązali kontakt, Jerzy nawiązał kontakt z Catem Mackiewiczem. Ja przyjechałem, ja przedtem Cata Mackiewicza nie znałem. Ja właściwie przyjechałem do Polski jako emisariusz w pewnym sensie Giedroycia. Chodziło o tekst. Teksty, które Cat Mackiewicz pisał pod pseudonimem Gaston de Cerisy. Zmyślony oczywiście zupełnie. Prawda? To były znakomite teksty poświęcone gospodarce socjalistycznej, żeby było, prawda, śmiesznie, no bo Cat Mackiewicz nie bardzo się specjalizował w zagadnieniach gospodarczych, jako przecież znakomity polityk, jako przede wszystkim no, zwolennik wielki Dostojewskiego. To nas potem połączyło, bo ja też, prawda, czytywałem wiele Dostojewskiego. Więc ja przyjechałem i po prostu powiedziałem Catowi Mackiewiczowi, kim jestem i z czyjego poręczenia niejako się zjawiam i jestem gotów zabrać tekst kolejny. Nie mieliśmy pojęcia oczywiście, że jesteśmy śledzeni. Ja przypuszczam, że to pani Zofia, która była jego taką opiekunką, taką panią, sekretarką, mogła być tą informatorką, a może to były w ścianie jakieś podsłuchy, bo Cat Mackiewicz to była postać ogromna przecież. Pamiętam, jak przychodziliśmy do dziennikarzy na Foksal, to ja zdumiony pewnego dnia słyszę, że szatniarz podaje mu płaszcz i mówi: panie premierze. Ja nie wiedziałem, <laughs> że on był premierem rządu londyńskiego, prawda? Więc myślałem, że pan się przejęzyczył, pan szatniarz, to był premier rządu polskiego.
I co, pan wziął ten tekst od Cata Mackiewicza z zamiarem przewiezienia do Paryża, tak?
Do Paryża, tak.
I co się zdarzyło wtedy?
No i zdarzyło się to, że oni wiedzieli, że ja jadę do Paryża. Już było po tych moich rozmowach paryskich, już moje kontakty się z nimi ochłodziły, bo oni wiedzieli, że jestem nie, że tak powiem, no nie do kupienia, co zresztą potem w czasie procesu lustracyjnego, kiedy miałem dostęp do swojej teczki, znalazłem definicję bardzo taką, że ja pochodzę z kręgów, prawda, lojalnych patriotów polskich i do takich spraw się nie nadaje.
Nie do kupienia.
Jestem nieprzydatny ideologicznie. To jawnie napisano. Odetchnąłem, kiedy to potem przeczytałem, prawda.
Wsiadł pan do pociągu, tak? Z tym artykułem Cata Mackiewicza i co się wydarzyło?
Kiedy wyjechaliśmy z Poznania do przedziału, w którym byłem sam jeden, z moim bagażem dość potężnym, przyszedł oficer, zasalutował i przedstawił się i powiedział, że jestem zatrzymany i prosi o paszport.
Nie powiedział za co.
Nie.
Zapytałem, co mnie oczekuje. Dowie się pan na granicy. Po czym wstawiono takiego żołnierza, który miał mnie pilnować. I tak jechałem z tym artykułem w kieszeni i zastanawiałem się, co z nim zrobić. Wrzucenie go pod którykolwiek fotel w przedziale było bezsensownie, dlatego bezsensem, bo to przecież było wszystko potem rewidowane. Pójście do ubikacji niczego nie dawało, bo ten pan ze mną chodził. Więc postanowiłem pierwszą stronę po prostu zapytałem, czy mogę zjeść jabłko. Żołnierz mi pozwolił. I ja z tym urywałem stronicę na kawałeczki, zgniatałem i z tym jabłkiem zjadłem. Chodziło o pierwszą stronę z nazwiskiem Mackiewicza i z tytułem artykułu.
Z nazwiskiem Mackiewicza, tak?
To już było trudniej, tak sobie wymyśliłem, rozpoznać tekst. Rzeczywiście to potem było nawet dla mnie niekorzystne, bo oni nie mogli się na granicy. Na granicy mnie wysadzono z całym moim bagażem, prawda, poddano gruntownej rewizji. Nie znaleziono tekstu literalnie napisanego z tytułem Cat Mackiewicz, bo już był to w moim przełyku. <laughs> No i potem załadowano mnie do samochodu. Był to 11 chyba, czy 12 listopada, pamiętna data. Padał śnieg i taką Warszawą przywieziony byłem z Kunowic do Warszawy bezpośrednio na Rakowiecką numer 2 i osadzony tam w takich nawet dość przyzwoitych warunkach. Nie było to więzienie, tylko rodzaj takiego pokoju służbowego. Po paru godzinach, bo to już potem było rano, zaczęło się przesłuchanie, które trwało szereg, szereg godzin. Mi się wydaje, że około 20.
Bez przerwy?
Bez przerwy, non-stop. Panów było trzech. Wszyscy byli szalenie uprzejmi i grzeczni. Byłem tym tak dziwnie, prawda, byłem zdumiony, ale po pewnym czasie powiedziałem: panowie, ja jestem bez śniadania, bez kolacji. Czy panowie byliby łaskawi? Powiedzieli, że tak, naturalnie. I urządzono prawdziwe przyjęcie. Na 5 drabów wystarczyło tego jedzenia, jakie mi przyniesiono. Ale potem podziękowałem i toczyły się to przesłuchanie dalej. W tym samym kierunku, że ja jednak zawiodłem, że mnie udzielano pomocy, że ja przecież jestem Polakiem, że ja, prawda, no pan wie, co mogli, czym mogli mnie przekonywać, czym mnie absolutnie nie przekonali. I powiedzieli, że skoro pan nam odmawia, to my zastanowimy się, co tu z panem zrobić.
I co zrobili?
Zwolniony zostałem i zapytano, gdzie mnie odwieźć jeszcze. Więc miałem na podorędziu moich przyjaciół i poprosiłem, aby najpierw, abym mógł zadzwonić. Rzeczywiście zadzwoniłem i tam mnie odwieziono. To na obrzeżach Warszawy. I powiedziano mi, że sprawa moja zostanie rozpatrzona. Po czym napisałem pismo do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i zostałem dwukrotnie przyjęty przez pułkownika Janica. To była prawa ręka Moczara wtedy. Bardzo takie były te niegroźne spotkania, raczej takie z jego strony takie perswazyjne, wyrażał taki żal, że oni taką nadzieję pokładali.
A pan się nie spisał.
A ja tak zawiodłem ich właściwie. To ja winien jestem właściwie tej całej sprawie i sam sobie przede wszystkim szkodzę, no bo przecież otrzymałem tam, wygrałem konkurs naukowy bardzo ważny.